Siemaneczko, z tej strony Ogramto oczywiście dzisiaj w troszeczkę innej scenerii, ze względu na to, że ruszamy z serią gierek, po prostu, tak? Będziemy sobie ogrywali różne tytuły z gier Pokémon. Zaczniemy dzisiaj od Pokemon Crystal na zasadach Nuzlocke, ale bez randomizera. Trzy zasady wprowadzamy sobie do naszej gry, żeby nie było tak bardzo łatwo. Randomizer i tak nam ułatwi troszeczkę to zadanie, bo nie trafią nam się legendarne Pokémony chociażby w trawce. Ale pierwsza zasada, jaką sobie wprowadzamy, to nie mogę leczyć podczas walki żadnego Pokemona. Nie mogę używać też revive'ów po walce, co się wiąże z drugą zasadą właśnie już, czyli jeżeli Pokemon mi padnie podczas walki, nie mogę go użyć ponownie, trafia on do komputerka. W komputerku będzie po prostu taki slot, gdzie będą trafiały właśnie te Pokemony, które powiedzmy, że padły całkowicie, tak? I po prostu nie mogę ich użyć. I trzecia zasada, w danej uliczce mogę złapać tylko jednego Pokemona, nieważne czy to jest trawka, czy to jest woda, czy to są jaskinie, po prostu jeden Pokemon i to pierwszy, który będzie natrafiony. Jeżeli nie złapię, trudno, lecę dalej, po prostu Pokemonów mogę łapać do woli, więc nawet jeżeli 6 mam Pokemonów przy sobie, siódmego złapię, to mogę sobie rotacyjnie po prostu go zamieniać, tak? Ewentualnie. Co do gierki Pokemon Crystal, dlaczego przede wszystkim Pokemon Crystal, tak? Od tego zacznijmy, ponieważ jest to gierka, którą grywałem po prostu za dzieciaka, bardzo mi się dobrze kojarzy, coś po prostu też pamiętam z tej gierki, więc troszeczkę łatwiej jak na pierwszą serię dla mnie, no i mam nadzieję, że wam będzie się też to przyjemnie oglądało. Także zapraszam. Ok, więc zaczynamy przygodę. Jest to Pokemon Crystal, tak jak mówiłem wcześniej. Game Freak Presents. Game Freak prezentuje. Ach, normalnie powiem wam, że pełna, ale to pełniusieńka nostalgia, jeżeli chodzi o sam początek tej gry, no nie, samą scenerię. Tutaj te trawki, Suicune, który się przemieszcza. Ups, coś tam upuściłem, nieważne, nie było tego. <laughs> I Unknown migające po całej scenerii, no nie? Suicune biegnący coraz szybciej, pojawia się nagle Unknown obok Suicuna. Kurczę, pięknie to jest zrobione. W ogóle ta stara grafika tak <laughs> naprawdę przyprawia mi dreszcze po prostu na ciele, no nie? No dobra. Pokemon Crystal wersja. Crystal, nie Gold, nie Silver, Crystal, czyli taka wersja ostateczna tej gry. Zaczynamy nową grę. Czy jestem chłopcem, czy dziewczynką? Oczywiście, że jestem chłopcem. Ok, will you check the clock for me? Dobra, ustawiłem sobie godzinę, którą mamy teraz aktualnie u mnie. A u mnie aktualnie jest godzina 16.
Czyli to będzie czwarta, ok. I minuta 29. Co do przyspieszenia właśnie. Z przyspieszenia też sobie będę korzystał co jakiś czas, przy walkach przede wszystkim. Wiecie, animacje animacjami, ok, są fajne, ale po prostu jest to troszeczkę uciążliwe. Jeżeli będziemy grali na Switchu, mam nadzieję, że kiedyś kupię Switcha, będziemy grali w Pokémon Scarlet and Violet chociażby, tak, to wtedy po prostu będziemy grali normalnie. Jestem chłopcem, nazywam się Ogramto oczywiście tak jak nazwa mojego kanału, Ogram. Ogram ty. O, idealnie zmieściłem się w rubryki. Ogramto. Czy jesteś gotowy wyjść na świat? Tak, oczywiście jestem gotowy. Kurczę, ale to przyspieszenie jest mega, <laughs> mega turbo przyspieszenie, no nie? Będziemy sobie chodzić po prostu przy walkach, przyspieszać. O, i przy rozmowach. To jest nasza mama, która mówi nam o tym, że profesor Elm nas szukał, tak? Że coś chce od nas. Ok, i dostaniemy Pokegear od mamy. Dobrze, pozwoli mi to być dobrym trenerem. Przede wszystkim przyda się jak najbardziej. Dzisiaj mamy wtorek, więc sobie ustawimy wtorek, wtoreczek, 4:30. Pięknie po prostu. Idealny czas na to, żeby pograć sobie w Pokémon. <laughs> Dostaliśmy też numer telefonu do mamy, kurczę, jak tu przyspiesza, masakra. Dobra, idziemy sobie do Elma. O kurczę, tam Silver był. Zapomniałem, że jak się kiedyś podeszło do Silvera właśnie, to on nas kopnął. <laughs> Kopał nas po prostu, nie? Wykopywał nas od tego. Nie pamiętam dlaczego, ale dobra, byłem dzieciakiem, też angielskiego zbytnio nie kojarzyłem. Zresztą z angielskim do tej pory mam troszeczkę problemów. Nie oszukujmy się, nie jestem zbyt dobry, jeżeli chodzi o angielski, no nie? Ogram tu. There you are. Tak jest, dobra, dawaj Pokemona mi, tutaj nie gadaj mi jakieś tam rzeczy, bla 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 bla, okej. Każdy zna te śpiewki, pewnie większość z was grała już te Pokemony, bądź ewentualnie oglądała innych youtuberów, którzy grywali te Pokemony. W ogóle jakich youtuberów oglądaliście, jeżeli chodzi o przechodzenie Pokemonów? Ja pamiętam, że do tej pory czasami mam tak, że Judiego sobie potrafię obejrzeć. Kushi w swoim czasie też pamiętam, że grywał w Pokémon Yellow i też oglądałem właśnie jego odcinki, czekałem na te odcinki, fajne, fajne były. Kushi do tej pory robi mega zarąbisty content, więc fajnie, no nie? Dobra, jeżeli chodzi o Pokémony, jest to region Johto. <laughs> Jest to region Johto, więc mamy trzy Pokémony do wyboru. Mamy ognistego Cyndaquila, wodnego Totodile'a i roślinnego Chikorita. Z racji tego, że zawsze wybierałem Chikorita praktycznie w swoich seriach Pokémon, W sensie jak grałem sam, to tym razem wezmę sobie Cyndaquila, żeby sobie troszeczkę ułatwić też tego Nuzlocke'a. Tak jak mówiłem, biorę sobie Cyndaquila, żeby sobie troszeczkę ułatwić, ze względu na to, że na początku mamy po prostu lidera, który ma Pokemony latające, więc roślinny będzie słaby, Chikorita, tak. Mamy też wieżę Bellsproutów, z tego co pamiętam, więc tam też będzie się działo. Ognisty Pokemon jak najbardziej jestem na tak. Z racji tego, że Cyndaquil, jak i Quilava i Typhlosion są chyba jeżami po prostu, więc nazywać się będzie Jerzyk. A tym bardziej, że to jest chłopiec, więc nazwa jak najbardziej jest na tak. Ok, end. Lecimy dalej, bla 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 bla. Dostałem potiona od profesora, tutaj też doktorka jakiegoś. Właśnie, tutaj jeżeli podchodziło się do tego Silvera, coś mu się przeszkadzało. So this is the famous L Pokemon Lamp. What are you starting at? I hop! <laughs> Kopa dostałem, ja pierdzielę. Kopnął nas jakiś ziomek. Sentret jest naszym pierwszym przeciwnikiem. Pokonujemy sobie tego Santreta. Na spokojnie sobie przechodzimy dalej. Pamiętam, że tutaj był ukryty Pokeball w tym miejscu gdzieś. Tak, jest Pokeball. Oczywiście. Pokeball. Pokeball z potionem. <laughs> Hop, hop, hop. Leci, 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 leci. Kurczę, z tego co pamiętam, jeżeli chodzi o poksy, to tutaj w pierwszych trawkach właśnie można było trafić Sentreta i PJ'a tylko i wyłącznie, a jeżeli chodzi o nocną zmianę, że tak powiem, <laughs> zamiast PJ'a pojawiał się Hoothoot. Czy może Rattatę można było tutaj też spotkać? Ale nie jestem pewien. Kurczę, w sumie Rattata byłby fajnym Pokemonem na start i ogólnie dużo by nam pomógł, no nie? Ma bardzo mocne ataki na samym początku. Od tego pana, z którym teraz rozmawiam, pamiętam, że dostawało się mapę. Ok, tu sobie przyspieszymy po prostu tą gadkę jego, bo on tam nam opowiada po prostu, że to jest Pokémon Center, że tutaj możemy sobie uleczyć Pokémony, tu jest sklep, gdzie możemy sobie kupić potiony, tam jest jakaś aleja, tak, tutaj jest woda, gdzie możemy sobie ewentualnie później używać surfa. Takiego dostaniemy w późniejszej fazie gry. Z tego co pamiętam, przy krystalach to była czwarta odznaka, ale mogę się mylić. Wow, Hoppip! Hoppip jest strasznie ciężkim Pokemonem na początku do wyekspienia, ale jest to Pokemon, który naprawdę może namieszać, ze względu na to, że jeżeli ewoluuje w Jumpluffa, szybkość Jumpluffa jest jedną z najszybszych po prostu w całej serii Pokemonów Crystal oczywiście, tak. Jest tankowy, no i jest Pokemonem taktycznym, czyli Pokemon, który paraliżuje, który zatruwa, który usypia, może się leczyć, Leech Seed ma też ewentualnie, tak, więc może się z każdą, że tak powiem, turą podleczyć. Nawet Hoppip na początku jest, tak jak mówiłem, bardzo ciężki do wytrenowania, bo nie ma żadnego ataku oprócz splasha. Splasha, splasha, tak, jak zwał, tak zwał. Czyli przypomina bardzo Magikarpia, no nie? Magikarp, który też jest na początku strasznie, strasznie bezużyteczny, do 20 levela aż. Hoppip, nie pamiętam, kiedy dostawał pierwsze ataki, takie jak Tackle chociażby, tak? Ale fajnie by było mieć go w szeregach, jakoś by się go wyekspiło. Może by się udało tak zrobić, żeby nie paść przy tej walce. Dużo expa dostałem od tego Hoppipa i mój Jerzyk nauczył się Smoke Screena, czyli będę mógł oślepiać swoich przeciwników. Ok, tu mamy drzewko, gdzie dostaniemy berry. Ok, dostałem berry. I w tym domku też był chyba gościu, który też tego berry rozdawał. You know, Pokemon eat berries. Tak, wiem, że mogą Pokemony jeść berries, czyli jagódki pokemonowe. Ok, lecimy tutaj. Widziałem, że tutaj jest jakiś przedmiot. Antidotum. Bardzo spoko. Przyda się antidotum. Po walce przede wszystkim, tak? Jeżeli będzie mój Pokemon zatruty, antidotum jak najbardziej wtedy będzie potrzebne do tego, żeby odtruć tego Pokemona i dojść jakoś do tego Pokemon Center bez padania tego Pokemona. Weszliśmy teraz do domku, gdzie spotkaliśmy profesora Oaka, który da nam Mystery Egga, którego musimy zanieść do Pokemona Elma. Elma, tak, dokładnie. Pokemona, profesora <laughs> Elma. Okej, tutaj pogadamy sobie troszeczkę, każdy też zna tą śpiewkę, więc przyspieszymy tą rozmowę. Polecimy sobie po prostu dalej. Ok, dostałem też Pokédexa po prostu od profesora Oaka, gdzie tego Pokédexa będziemy mogli sobie uzupełniać śmiało. I dzwoni do nas profesor Elm. Hello, Ogramto. It's a disaster. It's just terrible. What should I do? Oh, no, please get back here now. Coś się stało w laboratorium profesora Elma. A ja wiem, z tego co pamiętam, to ktoś tam narozrabiał bardzo mocno. Jerzyk bije się z Caterpie. Caterpie. Caterpie kojarzy mi się strasznie z pierwszymi odcinkami Pokemonów, gdzie Ash złapał Caterpie tą walką pierwszą z Bugcatcherem jakimś napotkanym w lesie z Misty Shed, no nie? I była walka metapodów, który metapod będzie twardszy. <laughs> Śmieszne to było, masakra. Tackle. Jerzyk pokonał Caterpie. Nice, ale ten Jerzyk jest silny. PJ na czwartym. O kurczę, patrzcie, jak to bije. Jerzyk się uleczył Berry.
No dobra. Jerzyk used tackle. Tak jest. Pokonaliśmy sobie PJ'a. Lecimy sobie dalej z trawką. Tutaj też fajne Pokemony były. W nocy chyba Poliwag był nawet. Poliwaga też bym mógł mieć. Fajny Pokemon strasznie. Później z Poliwhirl ewentualnie mogę ewoluować w Polirata albo Politoeda. Kurczę, kusi. Dobra, uleczymy sobie Pokemona, bo tutaj czeka nas walka z pewnym gościem tajemniczym, który nas kopnął przed chwileczką dosłownie. Okej. You got a Pokemon at the lab. What a waste, a wimp like you. Don't you get what I'm saying? Well, I too have a good Pokemon. I'll show you what I mean. Pokaż mi, co masz na myśli. Oczywiście. Znaki zapytania chcą walczyć. Znaki zapytania wysyłają Totodile'a. Totodile na piątym poziomie. No, mam nadzieję, że nasz Jerzyk będzie mocniejszy od tego wodnego Pokemona. Kurczę, jak mocną defensywę musi mieć ten Totodile. Zobaczcie, zadałem mu jeden atak. Jeszcze nie trafiłem. Perkele. Leer. Zagramy to taktycznie. Dwa liry użyjemy. Dwa liry użyjemy właściwie. A powinienem może smoke screena. Cholipka. No dobra. Jerzyk znowu nie trafił. Dobrze, że mamy smoke screen. Powiem wam tak. <laughs> Fail na starcie, ale fakt jest taki, że każdy randomizer zaczyna się dopiero od momentu, kiedy dostaniemy Pokebole, no nie? Więc to nas chroni jedynie. Kurczę, ale pierwsza walka już nie wiem dlaczego, ale te statystyki chyba tego Totodile'a były przekokszone. Skoro ani go nie mogłem trafić, ani nie mogłem, ani też, w sensie jak go trafiłem, to miał tak mocną defensywę, że to jest masakra. No dobra, to jest chyba jakiś policjant, który gada z Elmem. Getting some information from Professor Elm, male with long red hair. Co? Walczyłeś z tym trenerem? Did you happen to get his name? Pamiętasz jego imię? A on będzie się nazywał Głąb. Kurczę. Albo po prostu nazwiemy go Rywal. Ze względu na to, że pierwszą walkę przegrałem z tym rywalem, damy mu normalne imię, że tak powiem. To jest nasz rywal. Okej. Gadamy z profesorem Elmem, dostarczymy mu tego Mystery Egga. On nam tam opowiada o tym, że coś takiego jest jak jajka w tych Pokemonach, tak? Że możemy sobie wyhodować własne Pokemony. I gadamy z profesorkiem, który daje nam Pokebole. I od tego momentu zaczyna się nasz Nuzlocke prawdziwy. Troszeczkę czasu minęło. Tutaj gościu nas zaczepia. Would you like me to show you how to catch Pokemon? Nie, nie chcę, żeby nam pokazywał, jak łapać Pokemony. Ok, fine. Anyway, if you... Dobra. Pierwsza trawka. Pierwszy Pokemon. I tym Pokemonem na razie nie jest żaden z nich. <laughs> Ale jest też jeszcze tutaj trawka. Więc mamy trzy opcje w tej trawce na 100%, czyli PJ, Rattata i Sentret. Który z tych Pokemonów trafi się nam jako pierwszy? Szczerze, najbardziej chciałbym mieć PJ'a. Ze względu na to, że jeżeli chodzi o karty Pokemon, proszę... Yeah! <laughs> Jest PJ. Jako pierwszy Pokemon Jerzyk będzie walczył z PJ-em. PJ-ką właściwie. Troszeczkę obijemy tego PJ'a. Tackle. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Troszeczkę życia mu zostało. No i proszę Państwa, Pokeball idź. Pokeball go! Leci Pokeball. Leci po naszego pierwszego Pokemona. Raz, dwa, trzy. I tak jest. Mamy PJ'a w naszej drużynie. PJ-kę właściwie, która będzie się nazywała P J. PJ po prostu. What's up, PJ? <laughs> Jak normalnie z tego, z San Andreas. Tutaj już byliśmy przy tym drzewku, wzięliśmy sobie wszystko. Idziemy do Pokémon Center. Podleczymy sobie troszeczkę Pokémony. Myślę, że sobie powalczymy troszkę dzisiaj. PJ na trzecim poziomie. Mamy kolejną trawkę tutaj, więc mamy kolejną szansę na złapanie Pokemona jakiegoś. Dobra. B, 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 B. Weedle! Weedle, Weedle, Weedle! Nice. Powiem wam, że fajnie mieć Beedrilla w sumie w drużynie. Chociaż nie pamiętam, czy Beedrill miał w krystalach jakiekolwiek takie konkretne ataki. Ale spróbujmy, zobaczmy, co nam się Poison Sting. Boże, jak ja nie lubię tych Poison Stingów. One zatruwają życie i zatruwają wszystkie rzeczy tutaj. Takie, no, nieważne. <laughs> Nie ma. Nieważne, po prostu. Pokeball, idź, złap mi mojego Weedla. Moją osę, czy tam pszczołę przyszłą. Jest Gotcha Weedle złapany. Mamy w swojej drużynie, a Weedla nazwiemy. Jest to baba, więc nazwiemy ją Osa. Osa. Tak jest. Mamy trzy Pokemony już. Podleczymy je i pokażę Wam moje poksy. Jest to Jerzyk na siódmym poziomie. Jest to Jerzyk na siódmym poziomie, jest to Osa na trzecim poziomie i jest to PJ na trzecim poziomie. Troszeczkę podekspię sobie te Pokemony do piątych poziomów, żeby tutaj nie było lipy. PJ, no to szybciutko będzie ekspione. Ekspionko. Dawaj PJ. Już połowę poziomów bił. PJ na PJ teraz, no dobra. To będzie nierówna walka, bo ja mam mało życia. Jerzyk niech sobie tutaj troszeczkę znaczy niech pomoże po prostu temu PJ-owi. Okej. Podleczonko, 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 szybkie podleczonko. Caterpie na PJ'a, no proste, że PJ wygra tutaj chyba z tym Caterpie, no nie? Tak jest. I za chwileczkę piąty poziom, Caterpie znowu na czwartym poziomie, więc podejrzewam, że nam dobije już ten piąty poziom. Nie myliłem się, nauczyliśmy się Sand Ataku. PJ, zamiana z Osą. Kurczę, PJ na Weedla. Zobaczmy, co nasz Weedle potrafi. Poison Sting. Poison Sting? Nie, tak nie będziemy walczyć. <laughs> Ten Poison Sting jest naprawdę chyba bardzo słabiutki na tych poziomach. Idziemy podleczyć troszeczkę jeszcze tych naszych Pokemonów. Tak z kapkę, tak delikatnie. Okej. Dobra. Udało się zatruć Pokemona, ale co z tego, jak ja zaraz padnę. PJ idź. PJ na PJ. Dawaj. Dawaj PJ. Nice PJ. Mój PJ jest dużo lepszy niż ich PJ. Dobra. Trzeci poziom. No kurczę, no nie podoba mi się to, że mega dobrze zaczynamy mojego Nuzlocke'a. Pierwsza śmierć, no. Pierwszy odcinek, pierwsza śmierć. Cudownie po prostu, no nie? Krytyczny atak. Jak ja uwielbiam krytyki w tej grze. W sensie, jak ja bym krytyczny atak użył, to by było spoko, no nie? <laughs> Okej, nie no. Tragedia. Pierwszy odcinek, pierwsza śmierć. Dobra, PJ na PJ'a. Weź mu w klep, kurde, za to, że pokonał twojego towarzysza broni. Będziemy musieli w komputerku zrobić tutaj depozyt. Nasza nieosa. Moja nieosa.
What the hell is going on here? O kurczę. Zapisujemy. Widzieliście to? <laughs> O kurde. <laughs> Aż się przestraszyłem, powiem wam. Zapisuję tą grę. Zapisz to. Jest. Tak. O mamo. Nie chciałbym tak, tutaj żadnego takiego buga, no nie? Buga, nic w tym stylu. Ja pierdzielę. Missing mi się pojawił jakiś. Prawie że. No dobra, Missing to jest taki Pokémon, gdzie wchodzisz tam przy Cinnabar Island chyba to było. Cinnabar to się nazywało? Tam, gdzie jest ognisty trener w pierwszych Pokémonach w Redzie. Trener, lider właściwie. Tam można było spotkać Missing No. Kurde, widzicie to, co się dzieje? Przecież ja nie mam szans tutaj z tymi Pokémonami. Moje Pokémony nie trafiają w ogóle tych przeciwników. Nawet troszeczkę nie trafiają. A ja, jak próbuję cokolwiek zrobić, to za chwileczkę padam prawie, no nie? Masakra. Nie mogę się pogodzić ze śmiercią przyszłej osy. Niedoszłej osy. Dobra, idziemy bić po prostu tych trenerów, którzy tam stoją na drodze. 7. level PJ'a to jest to. Jerzyk. Idziesz jako pierwszy. Pokonujemy tych trenerów. Nie ma co się męczyć po prostu i tutaj błagać. Błagać o litość może nie, to oni będą mnie błagać o litość. Pierwszy trener z jednym Pokemonem, z Ratatą, Ratata. Oczywiście mój Jerzyk nie trafia, jakby to było inaczej. Jerzyk traf to, ok. Tackle kolejny raz, trafiony i Ratata padł. Tego się spodziewałem po moim Jerzyku, ale zawiódł mnie za pierwszym atakiem, z pierwszym atakiem właściwie, no nie? Dobra, PJ. Kolejny Pokémon to jest Ratata. Ubijemy tą Ratatę. That's it. Mamy 9. level na PJ-u. Na PJ-u, na Jerzyku. Hoppip. To nie jest chyba kolejna ulica, no nie? Uliczka. Nie, to nie. Więc tutaj jeszcze nie mogę złapać Pokemona, ale tam dalej jest troszeczkę i tam pamiętam, że był do złapania Bellsprout, gdzie mogliśmy tego Bellsprouta wymienić na Onixa. I teraz pytanie do Was, bo złapiemy go prawdopodobnie, jeżeli się uda, no to w następnym odcinku. Jeżeli złapiemy Bellsprouta, to wymieniamy tego Bellsprouta na Onixa, czy też nie? Dajcie znać w komentarzu koniecznie. Tutaj pokonaliśmy kolejnego Bugcatchera, 10. poziom naszego Jerzyka, mojego Jerzyka właściwie.
Bo to mój Nuzlocke, nie wasz. <laughs> Nie no, nasz wspólny w sumie. Wy jesteście budulcem tego mojego kanału, więc tutaj pozwolę wam troszeczkę zadecydować. Czekam na komentarze, a tymczasem kończymy pierwszy odcinek z Pokemonami takimi jak Jerzyk, czyli Cyndaquil na 10. poziomie i PJ na 7. poziomie. PJ po prostu. <laughs> Dajcie znać, jak wam podobał się materiał. Zostawcie lajka, zostawcie suba, czerwony guzik, jak i również dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło. A tymczasem trzymajcie się. Cześć!